E, dobra. E, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną.
Archerowy.
E, no i gramy dzisiaj na e, kwadratowej krainie. Jest to drugi sezon i e, robimy taką z Archerowym zapowiedź tego serwera, jak on będzie wyglądać. No to chodź, pokażę. No to tutaj jest spawn.
No.
Może polecimy w tamtą, zobaczymy. No i tutaj się będziecie mogli budować, nie wiem, na wybrzeżu, no tutaj w tej okolicy. Ym, I teraz chciałbym wam powiedzieć ogólnie o wymaganiach, żeby się dostać na ten serwer. Myślę, że o widzów nie będziemy tutaj mówić o widzach, e, ale musisz nagrywać z tego serwera. Jakieś tam odcinki nagrywać. E, No i co tam jeszcze powiesz, Archerowy?
No nie wiem, co mam powiedzieć. No trzeba nagrywać z serwera i ogólnie, no nie wiem, trzeba tutaj się, znaczy tutaj się najlepiej budować. No i tak blisko spawnu, nie tak daleko, bo troszeczkę trudniej by było kogoś szukać. No i tak, tak, tak fajnie mapa, tu jest taka dwa domki z wioski N P C, tam jest gdzieś chyba kanion, widziałem. No. I to tyle ode mnie.
No, no to po prostu e, zapraszamy was na ten serwer. Piszcie podania e, w opisie. E, wymagań takich dużych bardzo nie ma, więc zapraszam do tych składania podań. Ja się z wami żegnam.
No, cześć.
No to na razie.